Pomyślałam, że ustawimy przeszkody, które skierują gąsienice do drugiego dębu na uboczu.
To bardzo sprytny plan, pszczółko. Wykonać! Grupa alfa – zrobić pomiary. Grupa beta – transport gałęzi. A grupa zeta – transport dużych liści. Ruszać się, ruszać, ruszać! Przeszkoda numer 1 stoi.
Stać!
Oj!
A teraz najważniejsza część planu. Uff, teraz trzeba tylko dobrze oznaczyć całą drogę do dębu. Dziękuję wam bardzo. Dzięki waszej pracy gąsienice idą prosto do drugiego dębu.
Operacja zmiana trasy wykonana. Teraz instalacja mostów nad włosami, aby owady pełzające mogły przejść przez drogę. Oddział naprzód marsz! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Skoro pomogliśmy już wszystkim naokoło, może zajmiemy się moim swędzeniem?
Jasne, Guciu, lećmy do Filipa. On się zna na uzdrawiającej mocy kwiatów.